Dzisiaj rozpoczniemy od tej modlitwy, która była na początku. Prosiliśmy o to, by Pan tak zarządzał swoim światem, aby Kościół mógł od, bez przeszkód oddawać Jemu chwałę. Dosłowniej to, to byłoby tak, żeby Kościół mógł radować się spokojną pobożnością. Tranquilla devotio, spokojna pobożność. Czyli kult, czyli żeby mógł się zajmować tym, czym się powinien zajmować. Tak już nie wchodząc w szczegóły, czym powinien się zajmować, ale bardziej chodzi o ten akcent, że w pokoju i radować się. Jeżeli weźmiemy, znaczy taka modlitwa, nie, no prosta, ale jak weźmiemy pod uwagę to, że ona powstała w szóstym wieku, w ogóle to dobrze jest mieć taką świadomość, że ogromna większość tekstów, jakimi się posługujemy, to właśnie Kościół się nim posługuje przez wiele wieków. Ale wtedy, kiedy powstała w szóstym wieku, no to nie był to czas spokojny dla Kościoła, ani w ogóle dla tego świata, gdzie chrześcijaństwo już zapuściło korzenie, Cesarstwo Rzymskie, właściwie w ruinie sam Rzym, plądrowany, głód i epidemie. I w takim, w takim świecie no, podejmowane jest dramatyczne wołanie o pokój, o bezpieczeństwo, o to, żeby ten świat nie przeszkadzał misji Kościoła, jaką jest głoszenie Ewangelii, sprawowanie kultu i tak dalej. Dlaczego wspominam tę historię? Bo ciągle możemy mówić o jakichś wyjątkowo trudnych czasach i dzisiaj być może też nam to wołanie o pokój brzmi mocniej w sercach niż, niż wcześniej. I tak jak chrześcijanin, czy konkretnie autor tego tekstu, mógł się czuć w jakichś strasznych trybach, jakimś ziarenkiem w machinie, która tym światem kierowała, niszczyła zresztą ten dotychczasowy świat, bo jeszcze nie widać było specjalnie nowego porządku w świecie rodzącego się wówczas, że Że takie poczucie, że to są chyba wyjątkowe w historii świata, że jak wiele zależy od niewielu, jak też wiele dóbr jest w posiadaniu nielicznych, jak, jak bardzo zależymy od, nie wiem, jakiejś tam dogadania się lub niedogadania paru osób w tym świecie. Zależy pokój czy wojna. I że e, pytanie, jakie stawia nam Ewangelia, jest zupełnie inna. E, nie, czy potrafisz ocenić te wszystkie mechanizmy w świecie? Tylko e, pytanie było takie, co jest, co trzymasz w skarbcu swojego serca? Dobre owoce przynosi dobre drzewo. Dobry człowiek właśnie ze skarbca swojego serca wydobywa dobre rzeczy. Człowiek wierzący ma się czuć człowiekiem wolnym, bo wyzwolonym przez Chrystusa, bo obdarowanym życiem na zawsze. Jak słyszeliśmy w drugim czytaniu, to co śmiertelne przyodzieje się w nieśmiertelność. Co mamy wydobywać ze skarbca swego serca? Najpierw nadzieję. Nadzieję, że ostatecznie Pan Bóg zwycięży. Co to znaczy to ostatecznie w znaczeniu? Co to znaczy? Kiedy to będzie? To, to nie wiemy. Ale, ale istotne jest to, że nie czujemy się jakimś pyłkiem, którym powiewa wiatr historii, ale y, czujemy się kimś, kogo Bóg wybrał na zawsze i, i życiem na zawsze obdarzył. W tym ostatecznym, najpierw w przeświadczeniu o umiłowaniu przez Pana Boga, a dalej w przeświadczeniu o powołaniu do, na zawsze, powołania życia w wieczności, w tym odnajdujemy naszą wolność wobec świata. I jak jesteśmy wolni, to wtedy nie pytamy o to, jak ten świat na nas wpływa. Tylko pytamy, jak my na ten świat wpływamy. I y, możemy czuć się y, no, bezradni wobec jakichś mechanizmów tego świata, ale czy ktokolwiek każe nam radzić sobie z mechanizmami tego świata? Więc pytanie jest takie, nie czy wyznajesz się na tych mechanizmach, ale jaki to efekt wywołuje w twoim sercu?
Czy efektem to, co słyszeliśmy o tych w księdze Syracha, że nie chwal człowieka, zanim się nie odezwie, to, to jego słowa go wypróbowują. Więc to, co mówimy, świadczy o tym, co mamy w sercu. Jeżeli wyrażamy, no tak dzielimy się jakimś poczuciem beznadziei, wyrażamy lęk wobec tego, co tam w świecie się dzieje, wyrażamy złość, to nie możemy powiedzieć, że no ten świat taki jest i on się od nas odbija i dlatego my go tylko oceniamy. Ze swojego serca wydobywamy to poczucie beznadziejności, ten lęk czy nienawiść. I naszym zadaniem, właśnie to nie mamy wpływu na mechanizmy świata, mamy wpływ na nasze serce, a przynajmniej powinniśmy mieć, powinniśmy o to zabiegać. I do tego sprowadzać swoje, swoje myślenie o obecności w świecie, że co ja, co się, ja chciałem powiedzieć, co wydobywam z serca, ale czasem to jest tak, że to samo wychodzi, czego nie potrafię powstrzymać, jeżeli chodzi właśnie o wrażenie jakiejś, nie wiem, złości, niechęci i tak dalej. Daj kształtować swoje serce temu, który cię umiłował i powołał. Nie chciej przewyższać nauczyciela, ucz, nauczycielem naszym jest Jezus, ucz się całe życie od Niego. Nie chciej od razu naprawiać innych, wyciągając drzazgi z cudzych oczu. Często tutaj poprawiam tłumaczenia albo odwołuję się do jakichś innych, mówiąc, że inne są lepsze z jakichś tam powodów. To zdanie też można przetłumaczyć inaczej. To słowo, że nie drzazga, tylko źdźbło. Ale, ale cieszę się, że jednak została drzazga, bo jakbyśmy miał tu kilka razy to źdźbło wypowiedzieć, to byłoby trudniej, zwłaszcza odmieniać przez przypadki. No więc nie jesteśmy specjalistami od wyciągania drzazg z cudzych oczu, ale mamy być specjalistami od własnych serc, właśnie tak, żeby one stawały się skarbcem dobrych rzeczy. Nie ma wpływu na cały świat, ale jest pytanie, a na jaki świat ma wpływ? I czy przynajmniej na ten świat mój wewnętrzny, mojego serca. I że to jest pierwsze moje zadanie, żeby wydobywać dobro. Czyli, no, a wydobywać można pod warunkiem, że tam jest. Moim zadaniem jest tak poddać się Słowu Bożemu, tak kształtować swoje życie, aż no, żeby w każdej sytuacji takiej zewnętrznej potrafił właśnie wydobyć dobro. I teraz dla kogo? No nie dla siebie samego, dla, dla kogo? Dla tych, wśród których żyję, w tym świecie, który jest mi najbliższy. Na ten świat mam wpływ. Jakoś mogę promieniować, znaczy jakoś mogę, to się dzieje, że coś wydobywam, zwłaszcza gdy mówię. To mówię, to wyrażam to, co jest w środku, co jest w moim sercu. A więc jak mówię, nie tylko po to, żeby się powstrzymywać od pewnych słów i stawać się jakimś obłudnikiem, który gładkich słów używa, a w środku jest coś innego, ale żeby to rozpoznawanie drzazgi czy tej belki we własnym oku właśnie na podstawie tego, co mówię i jak te słowa są odbierane przez innych. To mi mówi o tym, jakim skarbcem jest moje serce i co tam siedzi. Więc powtarzamy starożytną modlitwę Kościoła o to, żebyśmy mogli w pokoju żyć i cieszyć się tą spokojną pobożnością, czyli żebyśmy potrafili radować się życiem po Bożemu. Pobożność to jest po Bożemu. Nie tylko się modlić, ale, ale i żyć. I, i prosimy o to, że Pan, który jest, Bóg, który jest Panem całego świata, stawał się coraz bardziej Panem tego mojego świata wewnętrznego, mojego serca, aby właśnie działo się to, co ma się dziać. Żeby z mojego życia wyrastały dobre owoce, które są znakiem mojej przynależności do Pana Boga, mojej wolności w Chrystusie, mojego pragnienia, by dzielić się tym, czego doświadczam, łaską, jaką otrzymałem.